Rajcza to malownicza i pełna fascynującej historii miejscowość na południu Polski. Centrum Rajczy zdobi przepiękne sanktuarium Matki Boskiej Kazimierzowskiej, gdzie znajduje się obraz z jej podobizną, ofiarowany przez króla Jana Kazimierza w 1669 roku. W znajdującym się nieopodal centrum Pałacu Habsburgów, który został zmieniony na sanatorium szpitalne w 1914 roku, kiedy to nowym właścicielem Rajczy został Karol Stefan Habsburg. Liczni weterani leczyli rany odniesione na frontach I wojny światowej. Mimo że nie było w Rajczy żadnej bitwy, obok parafian spoczywają tutaj ci, którzy z powodu odniesionych ran z okresu I wojny światowej, wojny polsko-bolszewickiej oraz kilku innych późniejszych konfliktów nie zdołali przeżyć. Cmentarz ten leży przy głównej drodze, tuż obok kościoła parafialnego. Na ich mogiły wyznaczona została specjalna sekcja, którą rozpoznać można dzięki długim, jasnym, żeliwnym ogrodzeniom z szeregami krzyży. Oprócz ciekawej historii, Rajcza oferuje także cały wachlarz atrakcji folklorystycznych oraz niesamowite widoki na otaczające ją góry, gdzie chętni mogą podjąć się wędrówek po tutejszych górskich szlakach. Rajcza słynie także z przepysznego góralskiego jedzenia oraz niesamowicie przyjaznych mieszkańców. Warto więc odwiedzić tę piękną miejscowość, jak i Beskidy, w których sercu się znajduje.